Klamka zapadła. Kupujemy jacht. No, to znaczy musimy najpierw go znaleźć. W zeszłym roku sprzedaliśmy jacht, to był Oceanis czterdzieści pięć. Rafaela pracowała w czarterze. O tym, jak się sprawdziła przez pięć lat, opowiadaliśmy w jednym z odcinków. A teraz przyszedł czas na kolejny rozdział. Chcemy więcej żeglować przez część roku, latem może mieszkać na jachcie. No i teraz szukamy jachtu, który będzie naszym drugim domem. No i to nie jest łatwe zadanie, wam powiem, bo nasz budżet nie jest wysoki, więc nastawiamy się na taki jacht może dwudziestoletni, może nawet czterdziestoletni, czterdzieści parę stóp. Marzymy o tym, żeby to była wersja ownerska, bo jest troszkę więcej miejsca, do mieszkania to jest na pewno lepiej. No i nie chcemy również, żeby jacht był w czarterze. A o tym, jak idą nam poszukiwania, będę opowiadać w kolejnych odcinkach.